Witaj w serii o transerfingu rzeczywistości. To jest odcinek szósty. Przez dziesięć kolejnych dni publikuję jeden odcinek dziennie, aby krok po kroku uporządkować tę koncepcję i pokazać, jak można ją stosować w codziennym życiu. Jeśli chcesz przejść tę drogę w całości, zostań ze mną na dłużej. A teraz przejdźmy do sedna sprawy. Dzisiaj porozmawiamy o czymś bardzo subtelnym, a jednocześnie niezwykle wpływowym. Porozmawiamy o slajdach. To jedno z tych pojęć transerfingu, który działa cicho, ale potrafi zmieniać całe doświadczenie życia. Slajd to wewnętrzny obraz, który nosisz w sobie. Nie jest to fantazja ani marzenie. To raczej sposób, w jaki widzisz siebie w świecie. To obraz, w którym już jesteś w środku. Nie patrzysz na siebie z zewnątrz. Ty tym obrazem jesteś. Może to być bardzo subtelne, na przykład poczucie, że zwykle mi się udaje, albo przeciwnie, że zawsze mam pod górkę. Takie zewnętrzne obrazy działają jak tło, na którym rozgrywa się codzienność. Często nie jesteśmy ich świadomi, a jednak to one w dużej mierze decydują o tym, jakie sytuacje zaczynamy przyciągać. Slajd nie jest afirmacją, nie polega na powtarzaniu zdań, nie wymaga wysiłku ani napięcia. Wręcz przeciwnie, im jesteś spokojniejszy, tym działa skuteczniej. Dobry slajd jest naturalny, nie wywołuje ekscytacji, nie powoduje presji. Po prostu jest. Wyobraź sobie, że widzisz siebie w sytuacji, w której czujesz się pewnie, spokojnie i na swoim miejscu. Nie musisz widzieć szczegółów. Wystarczy ogólne wrażenie, atmosfera, stan. To właśnie jest slajd. Nie chodzi o przyszłość jako cel, ale o stan, który jest dla ciebie naturalny. Slajdy działają dlatego, że stopniowo zmieniają twoje nastawienie. A gdy zmienia się nastawienie, zmieniają się reakcje. A gdy zmieniają się reakcje, zmienia się linia życia.
Nie trzeba ich odtwarzać cały czas. Wystarczy, że czasem pojawią się w tle, bez napięcia, bez przymusu. Jeśli próbujesz za bardzo, slajd przestaje działać, bo pojawia się presja, a presja zawsze oddala. Dlatego w transerfingu mówi się, że najlepszy slajd to taki, który czujesz jak coś zwyczajnego, naturalnego, prawie nudnego. Wtedy umysł przestaje się opierać, a rzeczywistość zaczyna się dopasowywać. Slajdy nie zmieniają świata nagle, zmieniają twoje ustawienie wobec świata. A to wystarcza, żeby zaczęły się pojawiać inne możliwości. To proces delikatny, cichy, ale bardzo skuteczny. W kolejnym odcinku porozmawiamy o czymś, co często stoi na przeszkodzie temu procesowi. Porozmawiamy o walce i o tym, dlaczego rezygnacja z walki może być jedną z najważniejszych decyzji w życiu.